Oto i one nigdy nie używane rzęsy, marki Biba. Biba. Kojarzycie tę markę? Ona została zapomniana, niestety, i rzadko o niej ktoś wspomina. Ma niesamowitą historię, ale osoby, które oglądały Bohemia Rhapsody. Film w Rhapsody. Pewnie kojarzy, kojarzą ten fragment, kiedy Freddie Mercury poznaje swoją przyszłą żonę, właśnie pytając ją, skąd ma ten niesamowity płaszczyk. Miała chyba taki kolorowy płaszcz, wtedy. Ona odpowiedziała, że jest to Biba, że tam pracuje. I tak ogólnie Freddie Mercury był. Tam częstym bywalcem w tym sklepie i ubierał się tam, i nie tylko on, wiele, wiele gwiazd lat 70. tam się właśnie ubierało. Historia jest cudowna, więc na pewno opowiem wam ją w osobnym filmie, ale tak pokrótce chcę wam jeszcze powiedzieć, że w tym sklepie pracowała na przykład Anna Winter, która no jak pewnie wiecie, jest główną redaktorką naczelną Woga. Co jeszcze z takich ciekawostek mogłabym powiedzieć? No oczywiście najważniejsza, która jest ważna też dla nas Polaków, ponieważ założycielka tej marki um, to Polka z pochodzenia Barbara Hulanicki. To jest wszystko tak interesujące, że nie będę w dzisiejszym filmie się na ten temat wiecie rozwodzić, bo na pewno interesuje Was po prostu to, czy ja dam radę przykleić te rzęsy na swoje oczy. To się sprawdzi, ale najpierw Wam pokażę samo opakowanie. Jak wyglądają te rzęsy? One są przeze mnie oczyszczone, zdezynfekowane delikatnie, chociaż nikt ich nie miał nigdy na swoich oczach, jestem tego pewna. Później jeszcze oczyszczę, żeby dalej mieć je w świetnym stanie i przykleję oczywiście naklej, który jest nowy. Szanujcie swoje oczy, słuchajcie, starych klejów nie możemy używać. Tak się prezentuje samo opakowanie. Przepiękny artykowski design, czerń i złoto i tak mamy z tyłu jest to model Spider Lashes jakie tutaj jeszcze mamy informacje że jedna para rzęs z klejem dystrybucja Biba London. pakowane w Wielkiej Brytanii a wyprodukowane w Korei takie jest pudełeczko, takie bardzo wiecie no, Słabej jakości, po prostu plastikowe pudełeczko, jakichś sporo. A jeżeli chodzi o wnętrze, tara, patrzcie jakie długie, no ale to są lata 60. Słuchajcie, 60, tak, długie rzęsy i klej. Zaraz sprawdzimy, czy ten klej jeszcze cokolwiek z niego wypłynie, bo to mnie ciekawi i będziemy przyklejać te rzęsy. One są bardzo delikatne. I mają cieniuteńki pasek, więc wydaje mi się, że naprawdę będzie ok. Chociaż nie zamierzam ich skracać. Zazwyczaj rzęsy skracamy, jednak dopasowujemy. Szkoda jest mi ciąć tych rzęs, więc przykleję w całości. Najwyżej będzie to śmiesznie wyglądać. Mm, ale no nie chcę ich zniszczyć, słuchajcie. Sprawdźmy ten klej. Tak wygląda klej. O nie kochani, tutaj jest kamień. Tutaj nic nie da się już wycisnąć, wszystko jest skamieniałe, więc uff! Tak! Mogę spokojnie ten klej odłożyć i przykleić współczesnym, moim ulubionym klejem do rzęs duo. Mam tutaj pasek rzęs, one są tak delikatne, naprawdę taki spider w sumie, takie nóżki cieniutkie. Wiem, że to jest bardzo złe porównanie, bo ja też pająków nie lubię i się ich boję. Eee, która to będzie parata? Ojacie. Jaki <grym> stres. Nałożę naprawdę cieniuteńką warstwę kleju. A. Tutaj pomogę sobie pensetą do klejenia. Rzęs, bo one są tak długie i ten pasek się tak, gdzie wywija na wszystkie strony, że nie wiem, jak ja to przykleję, szczerze. Ale. O ja, czyjki, one są długie! <słuch> Dobra, pasek dochodzi aż tutaj do kreski. Tutaj troszkę jakieś takie są wymięte, połamane, tak jakby troszkę. Ale są długie. 60 lata, jak nic. Dobra, drugie przyklejam. Ale niesamowite jest mieć taki kawałek historii na swoich oczach. Nie wiem, jak to opisać nawet. Tu kiedyś ktoś to stworzył. W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych noszono często sztuczne rzęsy, właśnie takie przerysowane, bardzo długie. Ale to właśnie jak one są takie płaskie i one się wykręcają, zobaczcie. Nie jest to aż takie trudne do przyklejenia, tylko faktycznie trzeba to wszystko tutaj opanować. Bo o, są bardzo długie, bardzo elastyczne. I trzeba z nimi tutaj popracować w każdym kąciku osobno. Ale mam wrażenie, słuchajcie, że przez to, że one są tak delikatne i tak lekkie, to ja spokojnie mogłabym w nich sobie chodzić na co dzień. Bo ja ich w ogóle nie czuję. W ogóle. Wcale nic, a nic. I gdybym je przykleiła jeszcze od dołu, to już totalnie bym ich nie czuła. Od dołu to na pewno byłyby trochę krótsze niż są teraz. No, wygląda to. Ciekawie. Nawet nie jestem w stanie ich położyć w żaden sposób, bo one są już takie wywinięte do góry. No, to tak się prezentują moje oczy. Tego, że mnie bardzo łaskoczą po brwiach, bo sięgają aż tutaj naprawdę łaskoczą. To ja bym tak mogła chodzić. Tylko bym przykleiła sobie je od dołu. I naprawdę, jeżeli chodzi o lekkość, to ja tych rzęs nie czuję wcale. Wygląda to dobrze. Ale odklejmy już. Dopóki klej jest świeży, będzie mi łatwiej oczyścić po prostu te rzęsy. O! Bez uszczerbku jest pasek rzęs i mogę spokojnie umieścić z powrotem w opakowaniu, i troszczyć się o nie, i dbać o nie, żeby nic się im nie stało. Ja jeszcze poluję na mm, różne takie rzęsy z różnych marek, bo to jest niesamowicie ciekawe. Może jeszcze kiedyś uda mi się zakupić takie nieużywane lub takie, które mogę spokojnie oczyścić, zdezynfekować i, i ich użyć ponownie. I wam tutaj zaprezentuję Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał Był nietypowy Było testowanie na mojej własnej skórze Ale już ze współczesnym klejem Więc e, Dajcie znać co sądzicie o takich rzęsach Czy w obecnych czasach Odważylibyście na, na noszenie Takich po prostu Długich rzęs Dochodzących aż do brwi Bo kiedyś tak właśnie się noszono to był taki klasyczny, normalny model, słuchajcie, w miarę taki naturalny, nie był taki krzykliwy, więc. No. To by było na tyle. Tak się prezentuje ten film i efekt na rzęsach. Jestem rozemocjonowana, po prostu takie to było niesamowite mieć takie rzęsy. Tak dawno stworzone na swoich oczach, więc nie przypuszczałam, że tyle emocji po prostu będzie we mnie po naklejeniu tych rzęs. To jest niesamowite, wiecie, mieć na swojej twarzy, na swoich oczach coś, co stworzono tak dawno, ale to jest takie piękne uczucie, że kiedyś kobiety w tym chodziły, a ja to teraz odtwarzam w XXI wieku, więc. Dużo emocji jest we mnie takich pozytywnych. Cieszę się, że mogłam Wam to tutaj przedstawić. Pewnie będziecie pytać, skąd ja to mam. Ja stworzyłam osobny film na temat tego, skąd ja mam moje stare kosmetyki, żeby nie odpowiadać w każdym filmie na te same pytania, więc tutaj Wam zostawię linka i w opisie pod spodem też macie tego linka na kanale też szybko ten film znajdziecie więc zachęcam Was serdecznie do obejrzenia Ja za te rzęsy zapłaciłam na pewno dużo więcej niż za współczesne rzęsy najlepszej jakości bo no grubo ponad 100 zł, teraz nie pamiętam czy to było około 120, wydaje mi się, że około 150 zł już z przesyłką. Czyli no, nie były to najtańsze rzęsy w mojej kolekcji. Zazwyczaj teraz wydajemy 30 do 50 złotych. Nawet często jakieś tam tańsze za, za 10-15. Ale takie 30-50 to jest taka normalna cena już dobrej jakości rzęs. A już powyżej 100 to naprawdę jest. Wiecie, już full exclusive. Więc tutaj mam takie full exclusive z lat 60. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie, czy też Wam się udzieliły te emocje, czy tylko ja jestem po prostu taka podekscytowana tym wszystkim. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to bardzo Was zapraszam do subskrypcji tego kanału, a ten kanał też jest nowy, chce się rozwijać, więc potrzebuję Was, człowieki, potrzebuje Was. Um, do obserwowania filmy pojawiają się co niedzielę. Mam nadzieję, że kiedyś będzie mi to dane wstawiać częściej filmiki, ale póki co co niedzielę zapraszam was na nowy film. Um, I to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Pa.